Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kanale Thorhallka. Ja jestem oczywiście Thorhallka, to jest kanał, na którym nagrywamy sobie różnego rodzaju gry, stare i nowe, robimy gameplaye, ogrywamy dema i testujemy sobie teraz demo Medieval Shop Simulator, która gierka to się ma tam ukazać dwudziestego trzeciego października. A tu się coś jeszcze nie zrobiło. Słuchajcie, co zauważyłam teraz na razie. No troszkę tej forsy zarobiliśmy. Ale y, zobaczcie, dzień się nam teoretycznie skończył, y, bo jest ta ósma i jak wyjdziemy, mamy sobie kliknąć Enter, żeby zakończyć dzień. Ale i tak w tym samym czasie przychodzą nam jeszcze klienci. Oczywiście w znikomej ilości, ale przychodzą. Także nasz sklep, dopóki sobie tutaj, wiecie, nie klikniemy, że mamy zamknięte, to oni nam sobie chodzą, mimo że jest tam gdzieś dzień niezakończony. Yy, co tu jest, to nam zostało. I pomyślałam sobie, że moglibyśmy... On tu jeszcze chodzi. No to chodź, panie klient, że moglibyśmy sobie troszeczkę ten sklep rozbudować. Yy, tylko go sobie po prostu najpierw zamkniemy, myślę, nie? Mamy czterysta sześćdziesiąt dziewięć monetek. I rozbudujmy sobie, ulepszmy cokolwiek, no bo się nam tutaj robi totalnie ciasno. A troszkę tej forsy zarobiliśmy. Mam nadzieję, że się nagrywamy, nagrywamy się. O, zarządzanie. <clears throat> Licencji na razie nie dotykamy. Wzrost, wzrost. Czyli tu jest odblokuj za sto pięćdziesiąt. I możemy tak, albo możemy sobie to odblokować i podokupywać, czy jeszcze się wstrzymamy, słuchajcie. Czy po prostu, no bo tam już nie mamy, jest jedna półka jeszcze, a może by tę drugą półkę po prostu postawić. Czekajcie, to połóżmy tu, bo tu kupiliśmy drugą półkę. Oni się tam za bardzo nie rzucają, ci klienci nasi, że czegoś nie ma. To może ja im po prostu dokupię jeszcze wszystkiego z takiej serii. Slot pełny, slot pełny. Dobra, to może jeszcze zróbmy, dokupię tych skrzyneczek i może nam się jeszcze trochę uda coś zarobić. A wykupimy sobie za ten czas tutaj od pana, poczekajcie, gdzie to było w zarządzaniu? Nie, na nagrody. Mamy jakieś nagrody? <gasps> Możemy sobie odebrać nagrodę. Dobra. Pyk. Przetrwaj nocną inwazję. Słuchajcie, tu nam się odblokowała nagroda z tego względu, że jak sobie nabijałam pieniążki, to udało, wyszły znowu te zombiaki i udało mi się to zrobić. Także zobaczymy. Wam pokażę. Teraz tak, stolarz. Czy tutaj może zainwestujemy w tego zniżka dziesięć procent, to zainwestujemy w tego stolarza z tą zniżką. Dobra. Tam żeśmy mu dali, kasa nam spadła. I zróbmy zakupy.
Trzy. Na razie te cztery produkty. Więc sobie je dokupmy jeszcze. I umieśćmy na półce. Zrobimy sobie zaraz. To jak wysoko się nam zrobiło. A to co? Figurkę dostaliśmy z tego. O, to nie wiedziałam. Dobra, ja nie chcę entera, ja się chcę dostać do tych fi-, Co to jest? Co to jest? Naciśnij. A czy my to mamy w sklepie postawić, czy jak? Umieść. Ale to jest skrzynia. Rozpakuj. Wow! My tą figurkę mamy. Tu możemy sobie postawić. Nie sądziłam, że to są figurki, ale mamy. Dobra, i ona nam tutaj będzie przynosić jakieś bonusy w związku z klientami. Super, bo może się dzięki temu uda szybciej zarabiać. Mhm. To jest, a to jest do powieszenia na ścianę. To tak, żeby klienci widzieli. Czy to się tutaj da gdzieś powiesić, żeby oni za nami nie. Ale tutaj się da. Dobra, klienci widzą. Zobaczymy, czy nam się jeszcze trafi jedna taka inwazja, żebym Wam pokazała, jak się fajnie da mimo wszystko przenosić ten, y, tych żołnierzy. Slot pełny, dobra, to jest skrzynia pusta. Pyk. Tank, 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 tank. Uzupełnijmy sobie tylko towar do końca. Serio? To by trzeba jeszcze po jednej skrzynce wziąć? Tu jest co? Tu jest full, full, tu nie ma. Skrzynia pusta. Ok. Co zrobimy? Zakończymy zaraz ten dzień, żeby nie było. Idź no, panie Ludek. Ok, i tu, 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 to są te, nie? Bo jeszcze trzeba po jednej skrzyni może gdzieś domówić. Czekajcie. Ale tylko miski, i te olejarki i ten, te oleje, i te świece, nie? Tylko tak, miski, te świece i puszki, nie, krzesiwo, puszki oleju, to domówimy. Bo to nam tutaj ewidentnie wejdzie jeszcze. Jezus, ja nie wiem, co ja mam, to mam. Dobra. Tang, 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 tang. I zaraz sobie ten dzień zakończymy. Będziemy dalej zarabiać kasę.
Okej, pani skrzynia, chodź pani tu gdzieś. Sobie ciebie postawimy. Ja miski wzięłam? Tak, dobra, dobra, bo tak latarenki były. Okej, i ciebie na wierzch. Dobra, zakończmy dzień. Och, komuś tam brakowało wcześniej przedmiotów. I rozpocznij następny dzień. Dobra, otwórzmy sklep. Nie wiem, czy ta inwazja nam się jeszcze jakaś pojawi. Ludzie, chodźcie. Ceny. Jeszcze sprawdźmy sobie ceny, ale ceny były chyba... Dobra, tu nie było za dużo. No, tu nie było jakoś dużo ten... Dang, dang, dang. No, gdzie ci klienci nasi? Bo ja chciała sobie sklep jeszcze poszerzyć. Jest otwarty, jest otwarty. Leci czas, leci. Dobra, przyszła pierwsza pani. Mamy dostawać jakąś premię teraz, więc jest szansa, że te pieniążki będą nam się szybciej zarabiać. Jest co? pięćdziesiąt groszy. Ona kupiła za trzy piątka. Okej, i tam się nam pojawia zawyżona kwota, faktycznie. Teraz Wam pokażę. Tam nad tą monetką, która jest w prawym górnym rogu, jak tu pani kupuje miskę i miska kosztuje złoty siedemdziesiąt. Zobaczcie, a nam się pojawia złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli zarabiamy ciutkę więcej, więc jest super. dziesięć. Tu miało być dwadzieścia dziewięćdziesiąt i jest dwadzieścia cztery. No pięknie. Jest szansa, że zaczniemy szybciej zarabiać. Ale zobaczcie, jakbyśmy sobie chcieli, bo wyszłam, tak jakby zapauzować, to i tak gra tutaj w tle dalej nam leci. Nie ma tej pauzy. Yy, nie wiem, czy to jest tylko w wersji demo, że jest brak tej pauzy, czy jest to też normalnie. I normalnie nam się kolejka ustawia. Ludziki chodzą. Może sobie posprzątamy też. Także nie wiem, czy to w wersji demówce nie ma pauzy i, i trzeba na przykład grę zapisać i sobie potem wyjść, o ile się uda, bo nie wiem, ja w demówce tego jeszcze nie testowałam. No ale wiadomo, demo służy nam po to, żebyśmy sobie mogli zobaczyć, czy ogólnie gra nam będzie pasowała jako tako, czy się będzie nam podobała. Więc tu się też nie, nie musimy do końca przejmować takimi rzeczami.
Dun, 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 dun. I zarabiamy sobie dalej. Chciałabym sobie ten sklep poszerzyć. Byłoby fajnie go rozszerzyć, tylko chciałam mieć więcej forsy w zapasie. Zobaczmy, czy tutaj coś, bo my chyba jeszcze czynsz też musi, musieli zapłacić. Pokaż czynsz, za ile dni tu. U nas tu normalnie kasują, chciałam powiedzieć. Tu mamy jeszcze licencję, możemy kolejne otworzyć, wszystkie. Ale żeby otworzyć, to musimy też mieć tutaj nagrody. Te nagrody nam się skończyły, inwestycja. To zainwestowaliśmy. Tkacza na razie nie, zatrudnienie jest w wersji pełnej. Wzrost sklepu. Dobra, tu jest. To może odblokujmy sobie ten wzrost sklepu. Niech nam się ten sklep rozszerzy. Okej. O, ludzie właśnie przyszli sobie do nas. A jeszcze miseczka. Coś tu się chrzani? Nie. No i zaraz sobie tamto może też poprzenosimy powolutku. Będziemy się starali ten sklep tak trochę rozwinąć w trakcie dnia. Dobra, i możemy sobie zacząć te półki tam przenosić. Widzicie, tu nam się pięknie powiększyło. To jest ta półeczka. Pani tu teraz coś kupuje, więc nie będziemy jej tam przeszkadzać. Chociaż tak chyba przeszkodziliśmy. Tu, tu półeczka. Tu nam znowu ktoś upaćkał. No ja cię kręcę. Ludzie, wy brudzicie w tym sklepie. Zaraz sobie też pewnie domówimy jakiś towar. Yy, chciałabym dokupić też te półki nasze. dwieście siedemdziesiąt dwa. Ten stół byśmy musieli dokupić, tam był chyba na wiadra i półka, nie? Yy, to taka na stojak na broń. O, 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 to był stojak na broń. Czekajcie, ja bym sobie tą półkę dokupiła. Yy, zakupy meble. Ona jest... Yy, dobra, czekajcie, półka jest... No to dobra, to, to wydajmy tą stówę na to. Ustawimy to sobie za ten czas, a ludzie niech się tutaj gromadzą. Eee, daj ten stolik.
Nie tak, ja bym sobie ciebie musiała o tak obrócić. Tak sobie ciebie gdzieś tu postawimy, tylko gdzie? I dlaczego ty tu nie wchodzisz? Dlaczego ty tu nie wchodzisz? Tu wchodzisz. Czego tu jest znowu brudno, ja się pytam. Czego oni mi znowu nabrudzili? Mamy stojak na broń. Gdzie ten stojak? On jest taki duży dosyć. Tam nie wejdzie, ale wejdzie nam tu. Dobra. Posprzedawajmy. Okej, to jest dziewięćdziesiąt. Aha. Jak wydamy za dużo, zobaczcie, nie mamy tutaj na razie opcji cofnięcia. Mamy albo S C, albo zatwierdź. No i zobaczmy, jak wyjdziemy. Ok, to jeszcze raz panią kasujemy, żeby tak, żebyśmy mogli sobie o, skasować poprawnie. Mhm. Ludzie chodzą, mimo że ma być zamknięty sklep. My byśmy sobie chcieli dokupić jeszcze co? Poczekajcie, musimy sobie, dobra, zostawmy na razie to tak jak jest. Najwyżej ktoś przyjdzie. I dokupmy teraz tak, te wiadro i tą drewnianą tarczę. Ok. Ułożymy sobie, posprzątamy sklep i zakończymy dzień. Czyli mamy tarczę, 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 tarczę i tarcze idą tu. Już? Czy to jest tylko po dwa? Jak to tu wygląda? A nie, zobaczcie, no to jest tak mało tych tarcz tam wchodzi. O, czekajcie, bo to nam... Nie wiem, czy ktoś nam da radę wejść. Miski uzupełnijmy. Slot jest pełny. Skrzynka jest pusta. Robimy tu trochę porządku, bo tu widzę jakieś skrzynki nam zalegają. Zaraz pan poczekasz jeszcze. Skrzynia pusta. No jeszcze wiaderko musimy sobie przynieść. I tak, to wiader, stół ma dwa sloty. Tak, a jakby z cenami? Aha, tam ceny już ustawione były, ok. Ja się rozpędziłam z tymi cenami. Dobrze, pani tutaj nam da. I sobie zamkniemy ten sklep, bo pani, panie, my już tu mamy zamknięte. Ok, idę zamknąć, bo tu widzę mi tuptacie. Posprzątamy sobie i zakończymy dzień. A tam nie posprzątałam dokładnie, chciałam zauważyć.
Mhm. Dobra, no to zakończmy dzień. Mamy podsumowanie dnia, ocenę sklepu, zawyżone ceny osiem. Trudno! To będą zawy-, mamy zysku sto sześćdziesiąt, saldo sto sześćdziesiąt siedem. Otwierajmy sklep. Pyk. Krążą plotki, że dziś w nocy nadchodzi inwazja. O, i będziemy mogli sobie, będziemy mogli zobaczyć, jak to sobie tutaj robimy. Czyli ja sobie na wszelki wypadek muszę uzbierać kasę na tyle, żeby nas było stać na te wojska. Hmm. Hmm, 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 hmm. Czyli nie kupujemy nic na razie, tylko wszystko wyprzedajemy. Znaczy, ale sprawdzę sobie ceny. Czy my mamy jak te ceny? Mm, na tarczach jest duży zysk. Mhm. Dobra. Jest już nasz pierwszy klient. Mhm. No, moi drodzy, chodźcie, bo czekamy na nockę. Znowu mi ktoś gdzieś coś ubrudził. Czy co te pudełko z tymi tarczami? To jest w złym miejscu. No, my tam nic nie widzimy, jak te tarcze mamy tam postawione. Ale okej. Okay. Że tu się pani zaopatrzyła w tarczę i to konkretnie. Nasza królowa przyszła. Nie wiem, dlaczego ci ludzie mi tam tak brudzą. No to jest przecież niemożliwe. Musiałabym co chwilę za wami chodzić i sprzątać, słuchajcie. Hmm, jeszcze muszę to się uda gdzieś wcisnąć. A, skrzynia jest pusta. Wszystkie tarcze nam kupili. Trzeba domówić tych tarcz.
W ogóle trzeba towaru domówić, bo tam widzę, że nam się wszystko nam tam zwiewa powoli. O kurczę. Dobra. Czyli musimy cały towar domówić. Mhm. Ile nas kosztuje całość towaru? sto siedem. Dobra. Weźmy. Dobra, muszę dołożyć towar. Wy musicie tu ludziki teraz zaczekać. Masakra. No to musimy się dołożyć po prostu. Mhm. By się przydał ktoś, kto by nam ten towar pięknie ustawiał. No ja tu nie wyrabiam. No ale dobra, ludziki przyszły, to... I znowu uświnili. Dobra, idziemy ludzi obsłużyć, bo ich tutaj się już dużo poustawiało. I zakończymy sobie dzień, zobaczymy tą inwazję nocną. Czy będzie taka jak te poprzednie. Fajne jest to, że oni po prostu kupują, nie ma jakiegoś tak, żeby za bardzo wybrzydzali. Po prostu kupują i nie marudzą. Mm. Mhm.
Ten tu hurtowo. O, jest już ta godzina, że możemy sobie zacząć zakańczać dzień i zobaczymy, a jeszcze tam wchodzi ludzik. Zobaczymy sobie tą inwazję zaraz. No tu może zamknę ten sklep póki co, żeby już nam nikt nie przychodził. Pan sobie kupi, jego obsłużymy i zrobimy inwazję. Mhm. Okej. Czy sprzątnijmy? Dobra, tu jeszcze. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dobra. I zakończmy dzień. I teraz zobaczcie, mamy tak, zbuduj obronę, naciśnij Enter, aby rozpocząć falę. Bierzemy sobie to i szukamy, skąd leci fala. Tam, stamtąd. I zasuwamy w tamtą stronę. Mam nadzieję, że to jest jedna fala, tylko że nie ma ich więcej. Boże, zgubiłam tą falę? Gdzie oni są? Tam. I tu sobie wstawiamy zaraz naszych wojskowych. O. No tak, żeby nam wyłapali te potworki, które lecą. I patrzcie, jak pięknie łapią. Mają dosyć fajny zasięg. Wróg jeden został, czyli ten. Ok. I teraz będzie następna. To sobie możemy podnieść. O, tu się to podnosiło. Dobra, następna fala. Szukamy, gdzie jest następna fala. O kurczę, nie widać. Tam. I tu sobie wołamy nasze ludziki. Oni nam tutaj przybiegną, trochę co prawda w wolnym tempie, ale to zawsze ich sobie cofniemy. O, lecą.
No dobra, trochę za późno to zrobiłam, proszę. To mamy dwóch wystawionych. I obstawiamy trzecią falę, słuchajcie. Mhm. I szukamy, tych zbieramy, szukamy trzeciej fali. Tam. Czyli jedno. Idziemy zobaczyć, gdzie drugich zostawiliśmy. Druga ekipa. Który przejdzie się, załapie na drugą ekipę. Tam mieliśmy pięćset forsy. Mamy zwycięstwo, pokonaliśmy. Zbudowane obrony dwie, ocalone budowle. I teraz mamy takie premie. Zobaczcie, klienci piętnaście, napiwki piętnaście. Przechodzimy sobie do następnego dnia. I nie zabrało nam z tych pieniążków, wiecie? Także to jest fajne. Dobra, także my sobie też na tym na razie zakończymy odcineczek. Hmm? Ja się z Wami serdecznie żegnam. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!